Pani Eliza za chwileczkę opowie o pewnej sytuacji, która jest smutna. Powiem krótko. Jej mąż jest niestety chory na raka. I dzień dobry, Pani Elizo, jesteśmy już na żywo wRealu24. Witamy Panią serdecznie. No to może od tego zacznijmy. Eliza Koszarek jest z nami w połączeniu Koszarska, przepraszam, Koszarska, w połączeniu telefonicznym. Pani Elizo, prosiłbym szybko przedstawić naszym widzom i słuchaczom, na czym polega problem, jeśli chodzi o Pani rodzinę, Pani małżonka.
Problem polega na tym, że mąż jeździł, jest pacjentem onkologicznym i byliśmy na radioterapii w Bydgoszczy, to był wtorek, tam miał zrobioną pierwszą radioterapię. No i miał być przyjęty na oddział ze względu na bardzo niski poziom hemoglobiny. Niestety miał być zrobiony wynik COVID i wynik COVID, który był zrobiony po, nie wiem, godzinie, półtorej, okazał się pozytywny, w związku z czym mąż musiał zostać odesłany do domu z informacją, że ma zgłosić się do szpitala zakaźnego, który jest w Grudziądzu. Lub mogę sobie męża trzymać w domu, ale jednak mimo wszystko ze wskazaniem na to, że mąż musi mieć przetoczoną krew, więc lepiej byłoby, żeby jednak mąż trafił do szpitala. No i mąż trafił do szpitala we wtorek, w środę dzwoniłam po karetkę. Karetka zabrała męża do szpitala. No i w zasadzie od tego momentu, tylko w momencie, kiedy został przyjęty do szpitala, ja miałam kontakt z lekarzem, który powiedział mi tylko, że na dzień dzisiejszy wie, że ma hemoglobinę 7 i ma mieć przetaczaną krew. I od tej pory w zasadzie mój kontakt ze szpitalem się urwał. Telefony są nieodbierane, telefonów, informacji brak, informacji od lekarza brak. Jedyną rzeczą, którą zrobiłam, to udało mi się napisać do lekarza, gdzie napisałam, co w tej sytuacji dalej, co się dzieje z moim mężem. Dostałam informację, że mąż będzie miał przetaczaną krew i zostanie wypisany do domu. Od tej pory w zasadzie nic więcej nie wiem, bo nikt mi nic nie pisał. Dopiero po interwencji tutaj różnych ludzi udało się dzisiaj i lekarz oddzwonił do mnie i powiedział mi, że karetka przewiezie męża do mnie, do domu. Ale zapytałam się, w jakim mąż jest stanie i usłyszałam, że mąż ma wynik testu pozytywny. Więc zapytałam się, jak sobie to wyobrażają, skoro mam mieć w domu męża z testem pozytywnym, jest onkologicznym pacjentem, powinien wymaga dalszego leczenia, a nasza kwarantanna z córką przedłuży się o kolejne 10 albo 20 dni, w związku z czym my jesteśmy uziemieni i zamknięci i mąż mój przez 20 dni dalej nie będzie mógł podjąć żadnego leczenia.
Mhm.
Więc no, sytuacja wygląda tak, jak wygląda.
No i...
Jestem rozdarta, nie wiem, co mam zrobić, bo boję się, że usłyszę za chwileczkę, że rodzina nie chce przyjąć pacjenta do domu, a to tak nie wygląda. Test jest z 29 września.
Mhm.
Ja mam informację z zewnątrz od 2 dni, od osób, które są w szpitalu, że mój mąż miał test ujemny, ale od lekarza usłyszałam, że absolutnie mąż nie miał robionego żadnego testu i nadal jest pozytywny.
Jak długo nie miała pani kontaktu ze swoim małżonkiem?
Z mężem miałam kontakt sporadycznie przez telefon, jeżeli czuł się na siłach i udało mu się odebrać ten telefon. Ale wiadomo, że jeżeli jest w tak słabej kondycji fizycznej, to ja nie do końca miałam pewność, na ile te informacje są wiarygodne. Nie mam pewności, mąż powiedział, że no nie pomaga mu nikt, że tak powiem, na przykład nawet w jedzeniu, bo stawiają jedzenie, on na przykład nie ma siły jeść. Z tego co wiem, to dzisiaj dopiero podałam lekarzowi listę leków, które mąż powinien przyjmować, więc też nie wiem, czy leki zostały podawane wcześniej. Mąż twierdzi, że nie dostawał leków przeciwbólowych, bo nawet nikt się go nie zapytał, czy czegoś potrzebuje.
Przepraszam, że o to pytam, ale jak gdyby z obowiązku dziennikarskiego, jaki to jest stadium nowotworu, jeśli można oczywiście o to zapytać?
To jest nowotwór złośliwy, stadium jest bardzo zaawansowane, walczymy tak naprawdę o każdy dzień.
I nie wiedziała pani przez kilka dni, coś się dzieje z pani małżonkiem?
Tak to wygląda. Od środy nie miałam informacji, bo przez całą... Dzisiaj mamy piątek, już mi się dni mylą z tego wszystkiego. Dzisiaj mamy piątek, wczorajszy cały dzień dzwoniłam do szpitala, nie odebrał kompletnie nikt. Miałam tylko swoich własnych informatorów, dzięki którym mogłam zdobyć jakiekolwiek informacje i miałam je od nich. W środę również nie miałam żadnych informacji, prócz tego, że został przyjęty na oddział. Jak pytałam męża w środę, czy ma przetaczaną krew, powiedział, że absolutnie żadnej krwi w środę nie miał przetaczanej.
I co teraz pani zrobi? Co pani myśli, żeby zrobić w tym wszystkim?
Ja na przykład chciałabym bardzo, żeby mąż miał powtórzony test, bo test, który miał robiony w Bydgoszczy, podejrzewam, że był to bardzo szybki test, skoro po półtorej godziny mieli wynik. Nie wiem, na ile wiarygodny, nie znam się na tym, nie jestem specjalistą, więc prosiłam lekarza, żeby miał zrobiony tu powtórny test, bo jeżeli miałby test powtórny i wyszedłby test ujemny, to nie byłoby takiego wielkiego problemu, bo ja zabieram męża i my schodzimy z kwarantanny i mamy możliwość dalszego kontynuowania leczenia, o ile będzie to jeszcze możliwe, o ile mi się to jeszcze uda. A w tej sytuacji lekarz powiedział, że testy się robi co 6 dni, bo nie ma potrzeby robienia testów co 3 dni, bo one i tak wtedy będą wychodziły pozytywne, więc nie rozumiem, bo ten szpital testu jeszcze nie wykonał. Mąż przyszedł z testem z Bydgoszczy. Tu w szpitalu test nie został jeszcze wykonany. Tak powiedział lekarz, a ja mam informację od wczoraj, od 3 osób, że test jest ujemny, więc skądś ta informacja jednak chyba była. No znikąd sobie osoby tej informacji nie wzięły.
Pani Elizo, bardzo serdecznie pani dziękuję za rozmowę. Niech panią Bóg błogosławi i da pani siłę, żeby przetrwać ten bardzo ciężki czas.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za to, że pani się zgodziła na tą krótką rozmowę i wszystkiego dobrego życzę państwu.
Dziękuję bardzo za pomoc. Dziękuję ślicznie.
Dobranoc, dziękujemy, do widzenia.